Thanatos i Gwiezdne Planetarium. Thanatos to pusta w środku planeta, w której wnętrzu ukryty jest jeden z największych skarbów galaktyki – Gwiezdne Planetarium. Jest to sieć hologramów poprzeplatanych żywym metalem, skonstruowana przez rzemieślników dynastii Oruskar na długo przed wybuchem wojny w niebiosach. Ze względu na walory artystyczne jest to rzecz bezcenna. Jednak planetarium nie jest jedynie dziełem sztuki. Każde maleńkie, błyszczące światełko zawieszone w tej niezwykłej, złożonej matrycy wskazuje miejsce jednej gwiazdy w galaktyce. Zgaszenie któregokolwiek z tych świateł sprawia, że jego realny odpowiednik zamienia się w supernową wiele tysięcy lat przed czasem, odsyłając pobliskie światy w niebyt. Jednak takie działanie pociąga za sobą również inne konsekwencje. Każda zniszczona w ten sposób gwiazda zakłóca podstawowe siły galaktyki, wywołując katastrofalną reakcję łańcuchową. Dopiero przez dalsze manipulowanie gwiezdnym planetarium można przywrócić równowagę tych sił, choć oznacza to tysiące lat ciągłego i drobiazgowego dostrajania. Na szczęście królewska świta Thanatosa nie podejmuje nieprzemyślanych działań. Pomimo posiadania tak ogromnej władzy, uważają się oni za ogrodników stworzenia. Zajmują się gwiezdnym planetarium w sposób precyzyjny i umiarkowany, przycinając gałązki galaktyki tylko na tyle, by nie stała się dzika i przerośnięta. Niestety, nie każdy ma podobne podejście. Na jałowych kontynentach Thanatosa, jak również nad nimi, toczą się niekończące wojny, podczas których armie i floty dynastii Oruskar próbują bronić gwiezdnego planetarium, by nie wpadły w ręce obcych ras lub innych dynastii Nekronów. Królestwo Kości Drazak. W najdalszych krańcach północno-wschodniej części galaktyki znajdują się upiorne gwiazdy. Tam też, na planetach oświecanych promieniami umierających słońc, żyją istoty zrodzone z pierwotnej grozy. Cytorskie biesy, togorańskie krwawiaki oraz inne przerażające istoty. Lecz istnieje tam jeden koszmar, który przyćmiewa wszystkie pozostałe. Królestwo Kości Drazak. Jest to miejsce gromadzenia się skórzniaków, nekronów, którzy zostali przeklęci i muszą żywić się mięsem żywych istot. Przekradają się oni pustymi ulicami Drazak, walcząc o kęs gnijącego mięsa lub kawałki kości, próbując nasycić głód i wyciszyć oszalałe zmysły.
Tylko jeden mieszkaniec Drazak nie postradał doszczętnie rozumu. Volgul, upadły lord. Rządzi on królestwem trupów ze swego tronu z połamanych kości i wyprawionych skór, próbując wprowadzić porządek tam, gdzie sięga swoim jedynym okiem. Wydaje się, że Volgul nie został zakażony wirusem skórzniakowym, który niszczy jego lud. Jednak czy całkiem zdrowa istota żyłaby dobrowolnie wśród skórzniaków? Może wiedzie go poczucie obowiązku? A może jakaś subtelna forma szaleństwa, które go ogarnęło? Rządy Volgula nie opierają się na rozsądku. Wypaczona natura jego podwładnych to wyklucza i polegają głównie na zapewnieniu jego ludowi zwierzyny łownej, którą uwielbia. Raz na kilka miesięcy słonecznych, gdy kończy się mięso, Volgul ogłasza na nowo czas polowań i wysyła floty Drazak do ataku na pobliskie światy. Ci grabieżcy nie szukają bogactwa czy zwykłych łupów. Pragną jedynie krwi i mięsa. Trantis, księżyc łupieżców. Trantis jest światem granicznym, jak również naturalnym satelitą planety Mandal, o wiele większego i bardzo bogatego w zasoby świata należącego do Imperium. Od czasu przebudzenia Nekrony z Trantis stali się koszmarem społeczeństw rolniczych i górniczych Mandal. Nisko lecące eskadry kos nocy atakują zawsze późną nocą, pozostawiając na powierzchni niewielkie grupy nekronów szukających zdobyczy. Czasami całe osady są ogołacane w przeciągu jednej nocy. Wszyscy ich mieszkańcy zostają porwani, a pozostaje po nich jedynie pusty krater wskazujący miejsce, gdzie dzień wcześniej mieszkali i pracowali. Wspólnoty Mandal są od siebie tak odległe, że często dopiero po paru dniach zauważa się brak jednej z nich, co uniemożliwia bezpośrednią reakcję na najazd. Z tego też powodu mieszkańcy boją się nadejścia zmierzchu. Wraz z zapadnięciem mroku rozpoczyna się godzina policyjna. Drzwi są ryglowane, a ulice patrolują uzbrojeni ludzie. Ale to nie wystarcza, by powstrzymać nocne ataki. Trantis miało funkcjonować jako punkt przerzutowy dla zapasów i surowców naturalnych. Nie było ono w stanie zużyć więcej niż gromadziło kosztem sąsiedniej planety. Stąd nadmiar był wysyłany do pobliskich światów centralnych. Jednak od czasu Wielkiego Snu część przejść pajęczego traktu zostało odciętych od innych, izolując tym samym Trantis od światów, które zaopatrywało. Z tego powodu planeta powoli ginie pod stosami złupionych zasobów, których nie może wykorzystać ani przesłać dalej. A najazdy wciąż trwają.
Zapenec, planeta grabieży. Jedna z największych bitew ostatnich godzin wojny w niebiosach odbyła się nad światem koronnym dynastii Sarnek. Zapenec. Królewska flota Zapenec skutecznie odpierała zmasowany atak Eldarów. Bitwa była krótka, lecz okupiona sporymi stratami. Eldarzy w końcu przystąpili do odwrotu, odstępując od bezbronnej planety, a orbita planety pozostała zapełniona zmasakrowanymi i poczerniałymi wrakami dumnych flot, które walczyły w jej przestrzeni. Niedługo po bitwie rozpoczął się wielki sen, przed którym Nekroni z Zapenec nie mieli czasu oczyścić orbity. Stąd też, gdy rozpoczęli hibernację, ich planeta była osłonięta dryfującą zasłoną upiorytu i żywego metalu. Pozostała w tym stanie aż do czterdziestego pierwszego tysiąclecia i powrotu największego wygnańca dynastii Sarnek, samozwańczego króla piratów Taszara Niepokonanego. Przebudziwszy się na planecie Atonos, na którą został wygnany i czując nieodpartą potrzebę, której nie potrafił pojąć, Taszar powrócił na Zapenec. Zastał jej mieszkańców we śnie i dostawszy się na powierzchnię planety grobowca, przekonał program główny planety, że on, Taszar niepokonany, nie jest okrytym hańbą wygnańcem, lecz prawowitym feronem. Zapenek, planeta grabieży. Jedna z największych bitew ostatnich godzin wojny w niebiosach odbyła się nad światem koronnym dynastii Sarek. Zapenek. Królewska flota Zapenek skutecznie odpierała zmasowany atak Eldarów. Bitwa była krótka, lecz okupiona sporymi stratami. Eldarzy w końcu przystąpili do odwrotu, odstępując od bezbronnej planety, a orbita planety pozostała zapełniona zmasakrowanymi i poczerniałymi wrakami dumnych flot, które walczyły w jej przestrzeni. Niedługo po bitwie rozpoczął się wielki sen, przed którym Nekroni z Zapenek nie mieli czasu oczyścić orbity. Stąd też, gdy rozpoczęli hibernację, ich planeta była osłonięta dryfującą zasłoną upiorytu i żywego metalu. Pozostała w tym stanie aż do czterdziestego pierwszego tysiąclecia i powrotu największego wygnańca dynastii Sarnek, samozwańczego króla piratów Taszara Niepokonanego. Przebudziwszy się na planecie Atonos, na którą został wygnany i czując nieodpartą potrzebę, której nie potrafił pojąć, Taszar powrócił na Zapenek. Zastał jej mieszkańców we śnie i dostawszy się na powierzchnię planety grobowca, przekonał program główny planety, że on, Taszar Niepokonany, nie jest okrytym hańbą wygnańcem, lecz prawowitym feronem.
Zaraz po tym nakazał, żeby jego obecny tytuł był zakodowany w umysłach śpiących jeszcze nekronów z Zapenek. Tak oto wygnaniec stał się władcą, a ci, którzy go wygnali, zostali jego sługami. Starożytny i dostojny świat koronny dynastii Sarnek został na rozkaz Taszara przemieniony w planetę grabieży. Całun wraków otaczający Zapenek stanowi cenne źródło materiałów potrzebnych do budowy floty pirackiej o niespotykanych od miliona lat rozmiarach. Okręty Taszara już zaczęły polowanie, zarówno na pajęczym trakcie, jak i w przestrzeni kosmicznej, a galaktyka z pewnością pożałuje dnia, w którym się przebudził. Imperium Odłączonych. Burze radioaktywne nawiedzające planetę grobowiec Sarkon na zawsze zniszczyły zapisy pamięci przebywających tam nekronów. W reakcji na to program główny planety przejął kontrolę nad bezmyślnymi ciałami mieszkańców. Nie wiedząc, że jego systemy również zostały uszkodzone w wyniku burz, program przyjął pozytywnie ciszę i porządek, które zapanowały na Sarkon wskutek jego działań i rozpoczął wprowadzanie tych samych zmian na innych planetach. Korzystając z zapisów w swojej pamięci, poprowadził bezmyślne legiony przeciwko Takarak, pobliskiej śpiącej planecie grobowcu. Jej systemy obronne zostały szybko pokonane, a imperator Sarkonii, jak zaczął się tytułować program, wymazał pamięć mieszkańców Takarak i zawładnął ich ciałami. W ten sposób zdobyte zostały trzy kolejne planety grobowca. Imperator Sarkonii zaczął także narzucać swoją wolę światom nienależącym do nekronów, używając skarabeuszy kontroli umysłu, by przejąć bezpośrednią władzę nad opierającymi się żywymi istotami. Mobius. Zawiła katakumba, świat koronny dynastii Nektyst. Mobius. Zawiła katakumba. Świat koronny dynastii Nektyst. Władcy dynastii Nektyst są zdolnymi mistyfikatorami, a ich świat koronny stanowi niezaprzeczalny dowód potwierdzający te zdolności. Nadprzestrzenne korytarze łączące niezliczone krypty na Mobius przyjmują formę ciągle zmieniającego się labiryntu, gwarantując, że żadna podróż przez katakumby nie jest taka sama. Przekonała się o tym co najmniej jedna drużyna szwadronów śmierci, płacąc za tę wiedzę życiem. Doki statyczne Seidon. W starożytnych czasach Seidon leżał w samym centrum podbojów nekrontyrów. To z doków tego świata centralnego wypływały ku gwiazdom statki pochodnie, niosące osadników poza granice panowania nekrontyrów.
Przystanie Sajdonu nie przestały pracować w czasie trwania wojny w niebiosach i wysyłały wyprawy odkrywcze na poszukiwanie światów godnych podboju. Co trzydzieści trzy tygodnie kolejny statek statyczny ruszał z doków Sajdonu, niosąc na pokładzie Legion Nieśmiertelnych ku odległej planecie. Gdy zakończył się wielki sen, a Sajdon przebudził się w pełni, jego władcy zdecydowali, że najlepszym sposobem wypełnienia ostatnich rozkazów milczącego króla jest kontynuowanie podboju. Niestety, program główny Sajdonu uległ uszkodzeniu podczas Wielkiego Snu, o czym nie wiedzieli jego władcy. Wiele zapisków zostało zniszczonych lub zmienionych. Wielkie statki nie są już wysyłane, by przejąć konkretne systemy planetarne, lecz wyruszają w losowym kierunku. Równie dobrze mogą trafić w płonące serce gwiazdy czy mackowatą paszczę tyranickiej floty rojowej, albo napotkać nową planetę. Jako że władcy Sajdon nie mają potrzeby zmieniać programu, wada pozostaje nienaprawiona. Tak też co trzydzieści trzy tygodnie kolejny statek niosący na pokładzie Legion Nieśmiertelnych wyrusza w podróż w nieznane. Trakon dziesięciu tysięcy wierzch. Świat korony dynastii Daiwanak. Pomimo że Nekroni z Trakonu przebudzili się na początku czterdziestego pierwszego tysiąclecia, przez prawie pięćset lat byli zdezorientowani i nie udało im się otrząsnąć po hibernacji. To wystarczyło, żeby aktywność ich planety grobowca przyciągnęła uwagę pobliskiej planety produkcyjnej, przez co proces wychodzenia z otępienia przerywany był bojami z Imperium. Oblężenie wreszcie dobiegło końca, a armie Trakonu odepchnęły pewnych siebie ludzi, po czym rozpoczęły poszukiwania pozostałych planet grobowców w swojej dynastii. Nekronom nie udało się nawiązać kontaktu z żadną z nich i uznali, że ich archiwa nie są tożsame ze współczesnym układem galaktyki, co było po części prawdą. Zaginione planety Daiwanak zostały pochłonięte przez burzę osnowy tysiąc lat przed przebudzeniem się Trakonu. Nieświadomi tego władcy Trakonu kontynuują jałowe poszukiwania po dziś dzień. Kadzie krwi Zantragory. Władcy Zantragory mają jeden główny cel – apoteozę, pozbycie się klątwy biotransferu przez przeniesienie swojej świadomości w ciała istot myślących. Wiara, że jest to możliwe, opiera się zarówno na ostatnim rozkazie milczącego króla, jak również na przepowiedniach objawionych w czasie Wielkiego Snu. Choć przewidywały one nadejście apoteozy, nie określały, czy Nekroni powinni zawładnąć innymi ciałami, czy raczej stworzyć i klonować nowe ciała, w których umieściliby swoją jaźń.
Aby tego dokonać, floty Zantragory metodycznie przemierzają galaktykę w poszukiwaniu nowych ras, uważając, żeby nie przegapić żadnego świata, gdyż mieszkańcy każdego z nich mogą być kluczem do apoteozy. Setki tysięcy okazów, zarówno żywych, jak i martwych, zabiera się z każdej planety w celu znalezienia wzorca. Zamknięte we śnie statycznym, gromadzone są na Zantragorze, by stać się przedmiotem niekończących się autopsji, rozbicia genów, mutacji tkanki oraz dekonstrukcji cząsteczkowej. Postępy są znikome, a każdy krok jest okupiony krwią niższych gatunków. Niezliczone planety grobowce. Te planety grobowce stanowią jedynie garść z wielu milionów innych, rozproszonych po całej galaktyce. Każda przebudzona planeta, których z czasem jest coraz więcej, ma swoje cechy charakterystyczne. Nikt nie wie, jak wiele odległych ludzkich kolonii znajduje się na światach należących niegdyś do o wiele starszej cywilizacji. W czasach przebudzenia żadna z planet nie może spać spokojnie.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, możesz wesprzeć nas na platformie Patronite. Pamiętaj, że nawet pięć złotych robi dla nas dużą różnicę. A obok pojawiły się propozycje naszych innych filmów, do których serdecznie Cię zapraszamy. A jeżeli nie masz wolnych środków, to pamiętaj, że komentarz i łapka w górę w zupełności wystarczą.